Witam, witam wszystkich kryptoświry maniaków zdecentralizowanych projektów. Z tej strony Konrad z grupy zdefiniowani kropka p l. Słuchajcie, wracam dzisiaj do Was z krótkim filmem, ale jakże bardzo ważnym. Mianowicie e, bardzo dużo z Was korzysta z różnego rodzaju projektów zdecentralizowanych, tak zwanych dAppów, e, w których zarabiamy określoną ilość środków, stakując nasz depozyt, mamy wypłacane dywidendy. No i pojawia się problem w momencie, kiedy na takim dAppie przestaje na przykład działać strona internetowa, no z różnych przyczyn, ponieważ może być jakiś atak hakerski, może być zwyczajnie <clears throat> problem bezpośrednio z serwerami. Tak naprawdę może pojawić się wiele, wiele powodów, dla których strona przestaje działać. No i co w takiej sytuacji robimy? Większość zadaje sobie to pytanie, czy ja jestem w stanie wypłacić moje środki zdeponowane, moje dywidendy w momencie, kiedy ta strona przestanie działać. Słuchajcie, wszelkiego rodzaju dAppy są robione bezpośrednio na tak zwanych smart kontraktach, czyli działają w środowisku bezpośrednio blockchainu danej sieci, danego mainnetu. I strona jest tylko i wyłącznie nakładką, nakładką, która ma obsługiwać wszystkie funkcje danego smart kontraktu. Co należy zrobić, żeby taki, takie środki, które załóżmy gdzieś tam zniknęły, znaczy nie, przepraszam, nie, nie zniknęły, gdzie strona znika z jakichś tam przyczyn, jak mamy je wypłacić? Słuchajcie, no nic prostszego, tak naprawdę musimy mieć tylko adres z kontraktu danego dAppu. Taki kontrakt znajdziemy na stronie. Oczywiście, jeżeli strona nie działa, musimy go sobie wcześniej gdzieś tam zapisać. Za każdym razem w momencie, kiedy wchodzimy, inwestujemy w taki dApp, zapisujemy sobie gdzieś w bezpiecznym miejscu adres kontraktu, smart kontraktu, który w zależności od tego, jaki to będzie mainnet, obsługujemy, czy na Etherscan, czy na B S C Scan, na Avaxie, Fantomie i tak dalej, i tak dalej. No ale dobra, przejdźmy do rzeczy. Słuchajcie, załóżmy, że mamy e, konkretny smart contract i chcemy wypłacić z niego pieniądze, ponieważ strona przestała działać. Co robimy? Wcześniej skopiowany smart contract sprawdzamy. No przejdźmy sobie tutaj ze strony. Mamy odnośnik do smart kontraktu. I co należy zrobić? Słuchajcie, jesteśmy w smart kontrakcie danego projektu. Przechodzimy sobie, zobaczcie tutaj na zakładkę kontrakt i co następne, przechodzimy na write contract. Teraz kolejna rzecz, którą musimy zrobić, to musimy połączyć nasz MetaMask Wallet, czy też Trust Wallet, w zależności od tego, jaki obsługujecie portfel, bezpośrednio tutaj, w tym przypadku na B S C Scanie. Robimy to w ten sposób, łącząc, potwierdzając konkretny portfel na MetaMasku.
E, jeszcze raz. Okay. Jak widzicie, mamy podłączony portfel bezpośrednio pod B S C Scan. I teraz jedyna rzecz, którą musimy zrobić, to tak naprawdę wypłacić nasze środki. Jedyną rzeczą, którą zrobimy, to w tej chwili przechodzimy sobie do zakładki Withdraw, dajemy potwierdź, potwierdź. Sprawdzimy, w tym przypadku akurat wypłacam B U S D, tak więc sprawdzimy, czy tysiąc osiemset osiemdziesiąt. Czekamy bezpośrednio na wypłatę. OK, wypłaciło. Środki są już na koncie, tak? E, tak więc słuchajcie, nie ma obaw w sytuacji, kiedy strona przestaje działać z jakichś przyczyn. Wszelkie transakcje obsługiwane są bezpośrednio na B S C Scanie, na Etherscanie, na AVAXscanie, gdziekolwiek, w zależności od tego, jaki projekt w jakiej sieci jest obsługiwany. E, analogiczna sytuacja tutaj chociażby z B N B Miner, to jest też miner, który zresztą działa bardzo już długo. E, ja jestem w nim chyba z dwa czy trzy miesiące, jakoś tak, już teraz nie pamiętam. E, co robimy? No słuchajcie, przechodzimy sobie do B S C Scan ponownie. Oczywiście pamiętajcie, że e, musicie mieć wcześniej w jakiś sposób gdzieś tam zapisany sobie ten adres kontraktu. Przechodzimy do zakładki kontrakt, write contract. <clears throat> Ok, czekajcie. Łączymy nasz portfel MetaMask. Portfel jest połączony i dajemy sell X. O, dobra. Się pojawiło. Dobra, słuchajcie, wiem, dlaczego nie mogę wypłacić w tej chwili tych jajek, bo gdzieś tam się zawiesiłem. W przypadku minera tego konkretnego można wypłacać co dwadzieścia cztery godziny, raz na dwadzieścia cztery godziny swoje, mm, swój urobek, swoje dywidendy. Tak więc tutaj nie mam jeszcze jakby tych dwudziestu czterech godzin.
Stąd też taka informacja mi się pojawia. Tak więc słuchajcie, tą wypłatę, którą Wam pokazałem, robimy za każdym razem, jeżeli cokolwiek wydarzy się ze stroną bezpośrednio, w tym przypadku przez B S C Scan, ale to może być jakikolwiek inny mainnet w takim przypadku. Zakładka Write Contract w, i łączymy nasz portfel Web trzy. Tyle z mojej strony. Trzymajcie się. Zapraszam na zdefiniowani kropka p l. Zapraszam na grupę na Telegramie. Trzymajcie się, hej!